Dzisiaj trochę o muzyce w leczeniu schizofrenii, w terapii schizofrenii. Słuchajcie, ja co szpital tak naprawdę, zawsze miałem telefon, zawsze miałem słuchawki, zawsze słuchałem muzyki. Dla mnie to było okno na świat zewnętrzny, tak? Jak w szpitalu jest traumatycznie, naprawdę jest traumatycznie, to bardzo często, o co opowiadam, jak jest w szpitalach. Tak, słuchawki z jakąkolwiek muzyką były dla mnie takim lekiem tak naprawdę. W szpitalu Babińskiego, gdzie było już tak naprawdę się czułem jak w obozie koncentracyjnym, to pamiętam, że słuchałem Grechuty w kółko, nie? No, Grechuta też miał podobną schizofrenię. Ktoś tam tak pisał. Ta szalona lokomotywa, nie? Się czułem jak w tej szalonej lokomotywie, to była taka moja piosenka, nie? Poza tym ta muzyka, często też słuchałem jakiejś buntowniczej muzyki, bo to mi pomagało, bo wiedziałem, że skoro artysta się może jakoś wyrazić, co jest trochę buntowniczo się wyraża, trochę jakby wbrew systemowi, wbrew czemuś, tak? Tak czułem, że ja też się mogę zacząć potem jakoś wyrazić wbrew czemuś. Bo tak naprawdę w tej schizofrenii jesteśmy nikim, się czujemy coraz gorzej, coraz bardziej jesteśmy wyłączeni, jesteśmy coraz bardziej nikim. Więc tak ta schizofrenia działa. No i w momencie, kiedy czułem, że w tych piosenkach się wyrażają ci artyści jakoś dziwacznie, wtedy zacząłem rozumieć, że ja jako nikt też mogę być sobą, też mogę istnieć jako nikt, tak? Po prostu, tak? Po prostu być sobą jako nikt. Tak to wygląda, więc na przekór rozumiany, no ale schizofrenicy tak mają. Więc zacząłem rozumieć, że na przekór jako nikt mogę istnieć jako nikt, tak? Mogę istnieć jako właśnie taki swój swoisty artysta po prostu. Gdzieś na uboczu po prostu, gdzie myślę zupełnie inaczej niż inni. Nie pasują te moje myślenia do żadnych schematów. No, żyję innymi schematami niż inni. No, tak się czuję normalny, tak się czuję sobą. Nazywana jest to schizofrenia, no bo ludzie tego nie rozumieją. Gorzej z tym funkcjonuję, no bo cały czas czuję, że muszę jakby nosić tą swoją inność wobec świata. Muszę się jakoś przystosowywać do świata czasami, przystosowywać do reszty, żeby być do nich choć odrobinę podobny, żeby nie znikać, tak? Żeby mnie ktoś zauważył w ogóle, nie podeptał, nie? Nie tyle walczę o zauważenie, co w zasadzie nie podeptanie, nie? Więc jesteś po prostu jako schizofrenik, się człowiek jest inny, a artyści, ci właśnie grający piosenki, czy to punkowe, czy nawet, nie wiem, Nergala słuchałem jako chrześcijanin, więc w ogóle masakra, nie? <laughs> Ale, znaczy Nergal moim zdaniem, gdyby poznał trochę chrześcijaństwo, to by jednak się polubiło. On zna tylko chrześcijaństwo rzymskokatolickie, z tego co widzę z tych jego piosenek. Nie wiem, czy w ogóle słyszał o innym chrześcijaństwie. <clears throat> Więc w każdym razie Jak widzę, że można się buntować, można być sobą, to widzę po prostu po tych artystach, nie? Że on się buntuje, on jest sobą, on potrafi się wyrazić, nie? I tak dalej. To jest takie motywujące, nie? Że ja też mogę w takim razie być inny, być, czyli tak naprawdę być niczym wartościowym dla społeczeństwa, ale być wartościowym, mówię, dla siebie i dla Boga, tak? Bo w oczach Boga jestem wartościowy, jestem kimś stworzony, tak? Jestem stworzony na podobieństwo Boga. Więc w tych oczach jestem wartościowy, mimo że w oczach ludzkich w zasadzie mogę być jak nikt, tak? Więc w ten sposób funkcjonuje, w ten sposób mi muzyka pomagała i cały czas na szczęście mi w tych psychiatrykach pozwalali mieć słuchawki. Więc bardzo często właśnie się opierałem na słuchawkach. Bardzo często po prostu gęsto to było jedyne takie moje zajęcie, moje wyłączenie się z tego, co się dzieje w psychiatryku. W psychiatryku czasem ta atmosfera jest po prostu no masakrycznie ciężka, tak? Nie do ogarnięcia jest ta atmosfera, nie do zniesienia. Więc myślę, że potrafiłem się wyłączać od tej atmosfery właśnie dzięki muzyce, tak? Dzisiaj też słucham muzyki, też słucham właśnie jakiejś takiej różnej, często słucham jakiejś takiej buntowniczej muzyki. Po prostu widzę, że ludzie, skoro można być sobą, to ja też chcę być sobą, nie? A artyści często właśnie pokazując tą sztukę są sobą. Często właśnie w postaci tej sztuki. Więc mi to bardzo pomaga. Nie wiem, czy tobie będzie pomagać, ale możliwe, że też będzie pomagać. Nie wczuwam się tam często w co słuchają, ale dla mnie no, mam swoje po prostu. Na przykład podobała mi się w jednym szpitalu, mi się to w kółko chodziła mi piosenka Enola Gay, nie? No to jest piosenka z kolei o masakrycznym wydarzeniu, bo piosenka jest o bombie w Hiroshimie, tak? Czy tam Nagasaki, tak? O pierwszej bombie atomowej zrzuconej. Enola Gay to jest samolot, który zrzucił pierwszą bombę atomową, nie? Ale mimo wszystko, wiesz, ktoś zrobił z tego piosenkę, jakąś taką pseudorockową, czy tam jakoś, no nie znam, nie wiem, nie znam tego gatunku, nie umiem określić, nie? Ale ktoś zrobił tego piosenkę i tak słucham tego i ktoś miał, wiesz, schizofrenię, no bo ktoś nagrał z tego taką piosenkę taneczną, taką disco, nie? A ludzie tego słuchają, nie wiedzą, o czym to jest ta piosenka, a piosenka jest tak naprawdę o morderstwie, nie wiem, 50 tysięcy ludzi, tak? Bombą atomową, tak? Więc o tym jest piosenka, a jednocześnie ludzie do tego tańczą. To jest takie schizofreniczne bardzo, nie? Ale niby schizofreniczne, a niby wszyscy tego słuchają. Pewno znasz tą piosenkę, jak sobie wpiszesz Enola Gay, nie?
I może możliwe, że w ogóle nie wiedziałeś, o czym jest ta piosenka, nie? Albo <laughs> następna piosenka jest Wind of Change, nie? To się w latach 90., jak ktoś jest w moim wieku, no to się tego wszędzie słuchało, tańczyło się do tego, nie? A tak naprawdę jest to polityczna piosenka o zmianach politycznych w Rosji i tak dalej. I w ogóle to jest takie przedziwne, no to polityczna piosenka, a to ludzie tańczą i się przytulają do politycznej piosenki, nie? To jest takie schizofreniczne i wtedy sobie tak uświadamiam, że ta schizofrenia istnieje w społeczeństwie, ludzie ją mają, każdy ma schizofrenię, tylko pytanie jest, czyja schizofrenia będzie uznana za główną schizofrenię, czyja schizofrenia jest uznana za tą aktualnie obowiązującą, nie? No moja schizofrenia aktualnie nie jest uznana za aktualnie obowiązującą, dlatego mam tu diagnozę schizofrenia. Gdyby moja schizofrenia była uznana za tą obowiązującą, no to reszta by miała <laughs> diagnozę schizofrenia. No ktoś musi mieć tę diagnozę po prostu, nie? Tak to po prostu rozumiem. Więc mi takie rzeczy pomagają po prostu, nie? Jak taka muzyka. Dla mnie to działa.